Siemka, dzisiaj pokażę, jak stworzyć grę w RPG Maker VX. To są podstawy, czyli stworzyć miasto itp. Patrzcie. To na razie to. Później pokażę, jak zrobić dalej, czyli zderzenia. A tak to już chyba wiecie. Po lewej stronie macie taką tabelkę, tam sobie wybieracie. I tam też komin, żebyście zrobili. No i na razie to wystarczy. Subskrybujcie mój kanał, nara.